Stajała, Powężna białą Judę wojująca, od niewoli okrutnej, lud swój ratująca, Rachelo Żydzi Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata, Maryja powiła. Nam Zbawiciela świata, Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy w Tobie nie powstała.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, aby naszych nieprzyjaciół Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu.